Waszym zdaniem, jak wypadł drugi sezon na parkietach najlepszej ligi świata w wykonaniu Jeremiego?
To chyba taka lekka sinusoida, zaczynająca się mocno z niskiego C, powiedziałbym, chociaż nie wiem, jak to inaczej określić, ponieważ zaczął od bycia, powiedzmy, rozgrywającym, no, kreatorem, no, ciężko jakoś to nazwać inaczej. I bardzo dużo negatywnych opinii było wyrażanych na jego grę, ale też nie ma co się dziwić, ponieważ jest to nowa rola, bardzo odpowiedzialna rola, w drużynie bez większej struktury, gdzie jeszcze wielu chłopaków chce zdobyć renomę w lidze, chce się pokazać. Często ta indywidualność przewyższała, co przede wszystkim było widać na początku, właśnie w pierwszych meczach, kiedy Wemby był totalnie pomijany w wielu takich no, oczywistych, że tak powiem, sytuacjach. Ale wraz z czasem tutaj widać, kiedy przestał być tym nominalnym rozgrywającym, znaczy nie wiem, jak nawet nazwać, no ale nie był już rozgrywającym w wyjściowej piątce, czy nawet ta jego percepcja, kiedy wrócił do tego, co lubi najlepiej, do obrony, do prostego kreowania, może w ten sposób, do szukania łatwej gry po ścięciach, do też po prostu sensie obrony, zaczęła procentować. No i przede wszystkim to, co na samym końcu, poprawa rzutu za trzy. Może to jeszcze nie jest ta powtarzalność, ale już nie jest to totalny non-shooter, no, co przede wszystkim pokazywał niesamowita pewność siebie, gdzie trafił game winnera tak naprawdę, gdzie pierwsze sześć trójek spudłowanych, tą siódmą najważniejszą trafił. To też naprawdę niesamowity charakter, żeby po takim czymś, wiedząc, że nie jest się wybitnym strzelcem, podjąć się tego i trafić.
Działamy na YouTube ledwie nieco ponad pół roku, ale dzięki Wam już teraz możemy zakrzyknąć: hej, hej, tu Basket Strefa NBA. Wasza strefa, Twoja strefa. Chcemy być koszykarskim Netflixem, czyli za jak najmniej dawać jak najwięcej atrakcyjnych programów i audycji. Jeżeli pokonacie z nami pierwsze progi, będziecie mogli oglądać Basket Strefa Show, NBA Generacje Extra, a także Basket Strefa Exclusive i uczestniczyć w sesjach Q&A. Jeśli dotrzecie z nami na najwyższy pułap, wtedy będziecie mogli współuczestniczyć w tworzeniu programów, będziecie mogli także w tych programach uczestniczyć i wreszcie regularnie spotykać się z nami w cztery oczy. Będą także specjalne bonusy i niecodzienne upominki od Basket Strefy. Jeżeli chcecie więcej wiedzieć na jakikolwiek z poruszonych tematów, kliknijcie przycisk Wesprzyj pod tym filmem. Dołączcie do nas, dołączcie do Basket Strefy, do naszej Basket Strefy. Wojtek Michałowicz, zapraszam.
No bez wątpienia, tutaj z Rafałem jak najbardziej można się zgodzić, bo gdybyśmy na same statystyki popatrzyli i porównali je z debiutanckim sezonem, no to tak, w punktach lepiej, tak, w asystach, mówię oczywiście o średnich, w asystach też lepiej, zbiórki też lepiej, tak, skuteczność trójek, skuteczność wolnych, chyba największy postęp, średnia minut no też eksplodowała. Natomiast powiedziałbym tak troszkę przekornie, że sytuację skomplikował mój ulubieniec, czyli Gregg Popovich. No bo rzeczywiście wystawianie Jeremiego na tej pozycji takiej transmisyjnej, tak, tego gracza, przez którego przechodzą piłki, który inicjuje ataki, no to fatalnie odbijało się na wynikach. 40 parę pierwszych meczów na ławce siedział Tre Jones, wchodził z ławki. Wemby też przecież nie był formalnie graczem środkowym, tylko grał jako silny skrzydłowy, a wiemy, że Francuz bardzo lubi grać przodem do kosza. I myślę, że to skomplikowało też samo przede wszystkim wyniki zespołowi, tak? No bo gdyby nie te wszystkie dziwne eksperymenty, granie na dwóch skrzydłowych, tych silnych skrzydłowych, tak? Zach Collins był początkowo ulubieńcem Gregga Popovicha. No i potem dopiero jakby chyba od 19 czy od 20 meczu formalnie Wemby miał przy swoim nazwisku literkę C, tak? Że jest centrem. Natomiast rzeczywiście Gregg Popovich, myślę, że bardzo wiele elementów skomplikował zespołowi. Nie mógł się zdecydować. No już nie będę mówił o tym, że współczuję Keldonowi Johnsonowi, tak, który był typowany na lidera, a jednocześnie musiał się troszkę pogodzić z tym, że potem został rezerwowym. Tutaj trzeba podkreślić, że sukcesy Jeremiego jako gracza, który praktycznie mecz w mecz jest stoperem przeciwko najgroźniejszym przeciwnikom, bez względu na to, czy to jest rozgrywający, czy to jest silny skrzydłowy, czy nawet zdarza się, że i środkowy, ale z reguły jest tym stoperem, prawda, Jeremi. Jeremi jakby naturalnie, tego można się było spodziewać, bo to też dużo wyższa średnia minut. Generalnie skuteczność jego wszystkich rzutów minimalnie spadła, ale to nie jest jakiś wyraźny regres. Natomiast też trzeba powiedzieć, że Jeremi znalazł się w zupełnie nowej sytuacji, tak, bo eksplozja talentu Devina Vassella, znalezienie się u boku Wemby'ego, obok którego nie jest łatwo grać, to znaczy w obronie jest łatwiej tak grać, ale w ataku no to trzeba bardzo uważać, tym bardziej, że Wemby, w ogóle miałem wrażenie, że on często łamał zagrywki. Fantastycznie potrafi się dzielić piłką też Francuz, jego asysty są nieprawdopodobne, te backdoorowe podania na przykład, prawda, czy skip pasy. Natomiast Jeremi też w tej nowej przestrzeni troszkę musiał się znaleźć, ale no niestety na Jeremim i w ogóle na Spurs rzutuje to, że to jest drugi sezon z rzędu, oni są na dnie konferencji zachodniej. Ciągle grozi im najgorszy sezon. I tutaj bym powiedział, tak troszkę trawestując klasyków, no, skoro jest tak dobrze, jak niektóre media, zwłaszcza wokół San Antonio, piszą i zachwycają się tym, co się dzieje w klubie, to dlaczego jest tak źle, tak? <laughs> Czyli wyniki naprawdę, naprawdę słabe. Tam jest duży postęp. No chociażby obrona jest lepsza, no bo sam Wemby jest liderem w czapach, tak? Ale jeżeli chodzi o atak, to tam nie ma jakiegoś gigantycznego postępu. Oni są ciągle zespołem, który fajnie dzieli się piłką, ale to jest taka troszkę sztuka dla sztuki. Tam chyba tylko jeden zespół ma wyższą średnią asyst, tak? I Indiana Pacers, no ale to też się przekłada na rewelacyjny atak. Także myślę, że tutaj tak troszkę niepotrzebnie. Myślę, że Gregg Popovich przekombinował, to takie może określenie, prawda? Coach weteran, 50 parę lat starszy od lidera swojego, nowego lidera swojej drużyny. Ja myślę, że gdyby Spurs wygrali 30 parę meczów, to rzeczywiście Wemby Mania byłaby takim zjawiskiem jak najbardziej uzasadnionym, no bo przecież to indywidualnie, co on też dokonywał. Ale zrobiłem sobie takie zestawienie, myślę, no najbardziej jakby odzwierciedlające to, co się działo. 69 meczów w tym momencie, kiedy rozmawiamy, Wemby'ego, no bo on też tych kilkanaście meczów stracił, czy niespełna kilkanaście i bilans z Wembym w pierwszej piątce 17-52, prawda? No to oczywiście całe odium nie spada na Francuza, ale no wiele nam to mówi. No i ja jeszcze jeden tutaj kamyczek do tego ogrodu dziwności Gregga Popovicha, Devonte Graham. Chłopak, który siedział cały sezon prawie na ławce, a potem jeszcze gdzieś był w stanie się przydać, kiedy już wygaszono i Jeremiego, i Devina Vassella. Warto też powiedzieć, że Jeremi rozegrał najwięcej meczów w ogóle spośród wszystkich zawodników ekipy z San Antonio, tam prawie 20, tak, bo 74 mecze, 73 razy w pierwszej piątce. Przypomnijmy, że Jeremi w poprzednim sezonie wygaszony po 50 paru spotkaniach. Także jak mówią Amerykanie, takie troszkę bittersweet z tymi San Antonio Spurs.
No, o samych Spurs, no to możemy dużo mówić, że było kilka decyzji, które moglibyśmy zakwestionować, ale jednak trzon tego zespołu nadal to są chłopaki w wieku tam 20 paru lat. No sam Jeremy to jest dopiero 20-latek. Wiktor chyba w tym roku dopiero skończył 20.
2004.
Dokładnie, więc no z jednej strony możemy mówić, że to jest zespół, który ma potencjał i od którego można troszkę wymagać więcej, może nawet z racji tego, że mają trenera z kalibru Galerii Sław po prostu. Ale no z drugiej strony, no, czym tak zawojować? Nawet jak zobaczymy na te zespoły z play-inów na zachodzie w stylu Golden State Warriors, no to przecież tam jest trzech chłopaków, którzy zdobyli czterokrotnie mistrzostwo NBA, więc no może to jest Z drugiej strony dobrze, żeby mimo tego wszystkiego dać im troszeczkę luzu, żeby oni poprzegrywali ten mecze. 1, 2, 3 sezony możemy coś takiego zaakceptować. Nie chcemy iść w kierunku nieszczęsnych Detroit Pistons, że oni już któryś rok z rzędu przegrywają, niby już w tym roku mieli myśleć o tym, żeby zrobić ten krok do przodu, zrobili jeszcze większy krok wstecz, no ale jednak Spurs w porównaniu do innych drużyn, które robią ten rebuild, oni są w troszeczkę wcześniejszym etapie i <clears throat> może nawet dobrze, że kilka rzeczy w tym sezonie nie wyszło, z racji tego, że po prostu w następnym sezonie na pewno Gregg Popovich będzie więcej wiedział nie tyle, co robi ze swoimi zawodnikami, ale czego już nie robi, co jest tak samo ważne tak naprawdę w takim długoterminowym projekcie, jak to, co z nimi robić. Jeszcze jedna rzecz co do San Antonio Spurs. Victor Wembanyama to jest ogromny talent defensywny. Prawdopodobnie przy dalszym rozwoju naszego Sochana on też będzie kalibrem na zawodnika All Defense. Chciałbym Was tylko zapytać, prawdopodobnie jeden z Francuzów zdobędzie statuetkę najlepszego obrońcy ligi. Pytanie, który? Wembanyama czy Gobert?
No, tu chyba ciężko to nawet nazwać, bo to, co Wembanyama robi przede wszystkim, to jaki postrach budzi, to jest fenomenalne, bo bodajże Bill Russell kiedyś powiedział, że nie chodzi o to, żeby zablokować każdy rzut, chodzi o to, żeby przeciwnik myślał, że jesteś w stanie go zablokować. No i były już przecież mecze, gdzie kontry nawet nie były oddawane, nie były kończone w groźbie przed blokiem. Wydaje mi się jednak, że tu będzie duża rozbieżność pomiędzy moim głosem a faktycznym wynikiem, ponieważ moim zdaniem to, w jaki sposób wpływa Wemby na grę, jest o wiele bardziej znaczący. Problem jest taki, że często przy mierzeniu wpływu zawodnika mierzymy też wpływ, jak jest w drużynie wkomponowany. No ciężko, żeby gra Wemby'ego bezpośrednio wpływała w dużym stopniu na fenomenalne wyniki San Antonio. I tu wchodzimy w taki lekki problem, że jeżeli weźmiemy tylko jego wpływ, jego grę, to możemy się zachwycać, bo rzeczywiście test oka jest tutaj niezaprzeczalny tak naprawdę.
Jednak wydaje mi się, że jeżeli weźmiemy te klasyczne, wszystkie defensywne ratingi, wszystkie on-off na boisku, niezależnie jak Wemby nie jest świetnym zawodnikiem, to nadal skala talentu, która jest w Minnesocie, skala talentu, jaka jest w San Antonio, jest nieporównywalna. Też moim zdaniem widzimy obecnie największy wysyp talentu w NBA, jaki mogliśmy zobaczyć, bo trzeba zwrócić uwagę na to, pierwsze 10 drużyn niemal w obu konferencjach, no może powiedzmy pierwsze na wschodzie ciutkę mniej, ale nadal to są drużyny naprawdę kompetentne. To są drużyny, które potrafią grać w koszykówkę i nie ma tego spadku i grubej różnicy pomiędzy miejscem 8 a 10. Już o zachodzie nawet nie wspominając. Więc biorąc pod uwagę to, jaką skalę talentu niektóre drużyny mają, no to te ratingi defensywne danego zawodnika, kiedy jest na boisku, z natury po prostu tego, że jest otoczony innym dobrym obrońcą, dobrym systemem, schematem, wyglądają o wiele lepiej. No to chyba najprostszym przykładem było to, w jaki sposób system Utah Jazz tak naprawdę premiował ich świetną obronę, która tak naprawdę polegała na świetnym systemie wpychania wszystkich w ręce Francuza, tak? Znaczy Francuza, Rudiego Goberta, doprecyzujmy. Gdzie nagle okazuje się, że bez Rudiego Goberta albo z jakimś jego powiedzmy urazem czy absencją, nagle zaczyna się robić straszny problem, bo schemat został stworzony pod daną sytuację, gdzie sam Rudy bezpośrednio może nie byłby tak groźnym zawodnikiem w defensywie. Dlatego tutaj rozróżniłbym to, co zwykle bierze się pod uwagę oceniając takich graczy, a to, jaki indywidualnie dany zawodnik ma wpływ. A tu moim zdaniem Wemby bije Rudiego na głowę. No, myślę, że już nie tylko umiejętnościami, ale no, patrząc po wzroście, to prawie i wzrostem o jedną głowę.
No tak, ja bym troszkę, że tak powiem, przewrotnie podszedł do tematu, bo moim zdaniem Wemby był jednym z głównych problemów powrotu do obrony San Antonio Spurs. Wiele jego decyzji ofensywnych, pomijając oczywiście, bo to jest idealny zawodnik na highlightsy, prawda? Bo jak się ogląda highlightsy z meczu San Antonio Spurs, można by odnieść wrażenie, że oni to z 60 tych meczów wygrają, z 82. A wiemy, że no oby wygrali 20 albo ciut więcej, żeby nie było najgorszego wyniku w historii. Transition defense to była pięta achillesowa ekipy z San Antonio w wielu meczach. W wielu meczach tracili przewagi kilkunastopunktowe, nawet ponad 20-punktowe. To też wynikało z tego, że oni grali, też bym powiedział, koszykówkę jakby nie z naszych czasów, nie z tych, zwłaszcza z tego sezonu, kiedy prawie wszyscy grają small ball. I jak jest jeden wysoki, to już jest duży sukces, a z reguły wszyscy finiszują w meczach, czy prawie wszyscy, w każdym razie wysoko notowani niskimi piątkami. Wystarczy zobaczyć ostatnich kilkadziesiąt nawet meczów. Te wszystkie drużyny, które walczą o jak najwyższe pozycje, a ich jest ciągle 16. Natomiast tutaj bym pewnie, że indywidualnie to fantastycznie wygląda, tak, bo on ma takie zasięgi, że tam przyciska piłkę do tablicy, 10 bloków, miał takie triple-double, tak, z czapami, jak ostatnio miał David Robinson, tak.
Natomiast Wemby też jest bardzo słabym punktem obrony w tej nowoczesnej koszykówce. Gdyby to było takie granie 5 na 5, jakie było, nie wiem, w latach 80., może jeszcze troszkę w 90., to byłoby rewelacyjnie. Natomiast tu jest kłopot i jest jeszcze jeden element, straty, tak? Za dużo Wemby gra z piłką, za dużo jest grania przodem do kosza. Pewnie, że to też tych asyst ma też całkiem sporo, natomiast straty niszczyły nieprawdopodobnie ekipę z San Antonio. Oni zresztą w ogóle dają przeciwnikom najwięcej przechwytów. I jest jeszcze jeden element, który Wemby jest ciągle zagrzeczny. On stał się profesjonalistą już grając we Francji, prawda? Już grając i w ligach europejskich, i w lidze francuskiej. On nie jest takim chłopaczkiem prosto po, nie wiem, szkole średniej, po G League, czy gdzieś tam po jakichś przygodach w australijskiej NBL, tak, która jest taką szkołą talentów dla NBA. Co tutaj mam na myśli? Przede wszystkim zespół taki młody, który chce coś udowodnić, który ma naprawdę biegających, atletycznych zawodników, to nie może być drużyna, która głównie myśli o tym, jak podzielić się piłką, prawda? I przede wszystkim to musi być zespół, który musi grać twardo. To jest drużyna, która ma jeden z najniższych wskaźników fauli. Pewnie, że w NBA faulowanie też polega na mądrości, tak? No, ten zespół, no z drugiej strony można powiedzieć, że nie wiem, Celtowie najmniej faulują, tak? Dlatego ponad 60 wygranych im grozi. Ale tutaj ja naprawdę przeanalizowałem bardzo wnikliwie to, jak ten zespół z San Antonio, oglądałem mnóstwo ich meczów. I rzeczywiście tam jest tak wiele słabości i przede wszystkim nie ma jakby wyciągania wniosków. Nie mogłem w to uwierzyć, bo Grega Popowicza znam jeszcze z czasów, kiedy był asystentem innego coacha, który między innymi sukcesy odnosił i z ekipą San Antonio, ale największy oczywiście z Detroit Pistons, on był jego asystentem, w ogóle tak trafił na parkiety NBA. Także to najbardziej mnie dziwiło, prawda, że jest wielki Pope, kilkunastu asystentów, z tego wielu wybitnych zawodników w Europie, no to znamy przecież, tak, Nielsen, Songaila, tam jeszcze paru innych można wymienić, tak, nawet o NBA się ocierających, a tymczasem nie ma wyciągania wniosków, nie ma jakby w kolejnych meczach nie widać tego, że coś się zmieniło na lepsze, bo na tym polega NBA. Nie po to, żeby rozegrać 82 mecze i powiedzieć kolejny sezon, dobra, na stracenie, budujemy coś na przyszłość. Nie wiadomo, jaka będzie przyszłość. A jak będzie kontuzja, tak jak z Ralphem Sampsonem, tak? No, wielkie zespoły z Ralphem Sampsonem, którego można porównywać do Wemby'ego, bo nawet zasięgi podobne, oczywiście trójek nie rzucam, no to nic się nie spełniło. Także w zawodowym sporcie to się liczy tu, teraz, co osiągasz w perspektywie roku, dwóch. A przypomnę, to jest piąty kolejny sezon, kiedy koszykarze z San Antonio nie będzie w playoffs, tak? A wcześniej w całej historii 48-letniej łącznie było takich sezonów 4. I to najbardziej wszystko weryfikuje. Także w rywalizacji o tytuł najlepszego obrońcy Wemby nawet nie powinien być zgłoszony, tak? Bo wyniki drużyny powinny decydować o tym, czy ktoś jest kandydatem, czy jest w gronie tych kandydatów do tytułu. Ja może troszkę tak się bardzo krytycznie odnoszę do Spurs, ale naprawdę szkoda mi tego potencjału tych chłopaków. Tre Jones też w niejednym spotkaniu udowadnia, że jest w stanie być bardzo dobrym stoperem przy skromnych warunkach fizycznych. Devin Vassell też two-way, Keldon Johnson też two-way, tak? Wemby'ego możemy... No Wemby ma, ja myślę, że Wemby bardziej nas chyba zaskoczył tym, co osiągnął w ataku. Średnia ponad 21 punktów, zbiórek 11, asyst prawie 4, tak? I to z miesiąca na miesiąc, prawie z miesiąca na miesiąc było lepiej. Także naprawdę dla mnie Spurs wielkie rozczarowanie. Oni nie powinni być w tym towarzystwie właśnie kompletnie rozbitych Portland Trail Blazers, Utah Jazz, a na wschodzie Detroit Pistons, Washington Wizards i nie wiem, Charlotte Hornets, tak, dokładnie taki sam wynik obecnie.